Na chwilę wytchnienia przed telewizorem zaprasza Helena. Tajny agent o bardzo zszarpanych nerwach.
Oskubiemy i zlikwidujemy kartel.
On wymaga terapii.
Pana zżera strach. Ma go pan w oczach. Świetnie czytam w ludzkich oczach. Fulvio to bydle. Przeraża mnie. Myślałem, że ty się niczego nie boisz.
Sandra Bullock i Liam Neeson w komedii sensacyjnej Charlie Cykor we wtorek o 21:00. Jest nałogowym podrywaczem, przy którym Casanova schowałby się ze wstydu. Ale los szykuje mu niespodziankę.
Babcia była warta dużo więcej niż sądzisz, ty i cała rodzina. Co mam zrobić? Obawiam się, że to nie takie proste.
Spełnienie ostatniej woli babci graniczy z cudem. Może jednak warto skończyć z podbojami, by odnaleźć prawdziwą miłość. Komedia romantyczna Bad Boy w środę o 21:00.
Wystarczy tylko zepsuta pralka, by pokrzyżować twoje plany. Pranie staje się problemem, zajmuje dużo więcej czasu, jesteś wykończona i masz dość. Wszystkie problemy pozostały tylko w złym śnie. Dodawaj Calgon do każdego prania. Calgon zapobiega osadzaniu się kamienia, który może zniszczyć najważniejsze części twojej pralki i twoje plany.
Calgon. Twój dzień bez nieprzewidzianych zdarzeń.
Wiodący producenci pralek polecają tylko Calgon.
Hej, poczekasz chwilę?
Mentos Pure Fresh to nowa guma do żucia z odświeżającą, płynną esencją. Mentos Pure Fresh to eksplozja świeżości i smaku zamknięta w gumie do żucia. Mentos Pure Fresh. Odświeżenie, którego nigdy wcześniej nie zaznałeś. Gwarantowane przez Mentos, The Fresh Maker.